Dla nas zmiany w życiu biologicznym, w sferze emocjonalnej, w sferze poznawczej, jeszcze do niej wrócimy, powiązane są również ze zmianą funkcjonowania człowieka w rozwoju w środowisku społecznym. Tutaj z jednej strony, proszę zobaczyć, ze względu na ową ambiwalencję w stosunku do swoich rodziców pojawia się taka gotowość do zbliżenia do środowiska rówieśniczego. Ale z drugiej strony pojawia się bardzo duży lęk przed odrzuceniem i przed negatywną oceną. No, trzeba to przezwyciężyć. Jeśli człowiek ma poczucie własnej wartości, to jest mu łatwiej dołączyć do grupy rówieśniczej, wtedy spędzać z nimi coraz więcej czasu, przyjmując ich normy, zasady społeczne, moralne i tak dalej, co znowu stoi w konflikcie z oczekiwaniami ze strony rodzicielskiej. Ale też może tak być, że to środowisko rówieśnicze kieruje się nieco innymi zasadami, normami, standardami niż to, które się pojawia w środowisku, w którym młodzież wyrosła, w środowisku budowanym przede wszystkim przez swoich rodziców. Jeśli tak jest, że pojawia się tego typu ambiwalencja, nierównowaga, ha, no to pytanie, kto wygra? Co będzie ważniejsze? Czy to środowisko rodzicielskie, które, w których dziecko zostało ukształtowane, które ma swoją określoną ofertę, czy oni, środowisko rówieśnicze, które przyjęło, zaakceptowało i też ma swoją odrębną ofertę i to są tamci oni. Znowu nie ma jednej gotowej na to odpowiedzi, ale byśmy powiedzieli o tym, że może tak być, że albo człowiek od razu odda się, upodobni do określonej grupy rówieśniczej, grupy społecznej, albo się z niej wycofa, albo będzie szukał pewnego balansu w swoim życiu. Zależy to od wielu czynników, również tego, co się działo na wcześniejszych etapach rozwoju oraz to, jaki rodzaj, jaka głębokość relacji towarzyszy młodzieży właśnie w tej chwili, na tym etapie rozwoju. Czy to właśnie rodzice są na tyle uważni, blisko dziecka, rozumiejący, akceptujący, również jego gotowość do eksperymentowania z fryzurą, z butami, z wyglądem całego ciała, również z kolczykowaniem, czy raczej stają się bardziej restrykcyjni, sztywni, odrzucający. Warto to również ocenić. Na tym etapie pokazywałam piękne zdjęcie, jak to młodzież uczestniczy w Marszu Żółtej Wstążki wspierających osoby z problemami psychicznymi. Również następuje rozwój pewnych systemów o charakterze ideologicznym, ale również systemu etycznego, który ma charakter uświadomiony.
Tutaj już pojawia się takie dążenie, osiąganie postępowania odpowiedzialnego społecznie. Wtedy młodzież bardzo chętnie, proszę zobaczyć, uczestniczy również w aktywnościach pro bono, aktywnościach wolontaryjnych, ale również uświadamia sobie pewne systemy wartości, które są dla nich ważne w życiu. Proszę zobaczyć, jak pięknie występują, pojawiają się osoby na marszach równości. Jakie święto tam jest, ile osób chętnie w tym uczestniczy, czy też w innych aktywnościach o charakterze społecznym. Bardzo dużo wymagań, prawda? Pojawia się bardzo dużo wymagań dla osób sprawujących opiekę nad młodzieżą. Bardzo dużo wymagań nad dorastającym dzieckiem. Jest to niesłychanie obciążające, trudne, zarówno dla dziecka, jak i dla rodzica. Rodzic też znajduje się w swojej specyficznej sytuacji życiowej. Być może również jest obciążony swoimi emocjami, swoją biologią, swoimi rodzicami, którzy wymagają opieki, bo zaczynają chorować, są chorzy i tak dalej, a być może również są obciążeni pracą, kłopotami w pracy, kryzysami, które tam również się pojawiają. A i tak muszą sprostać temu, co wiąże się z pewnym etapem normatywnym, czyli dojrzewaniem swojego dziecka. Czasem się dzieje również tak, że wydaje się, że nastolatek zachowuje się tak, jakby przekazywał rodzicom wszelkie swoje niechciane stany emocjonalne. Sprzedaje im. Z jednej strony beznadzieję, poczucie niekompetencji, strach, a z drugiej strony odpowiedzialność, pewne niepokoje. No i co? Po stronie rodziców jest to, żeby nauczyć się przyjmować różnego rodzaju stany emocjonalne swoich dzieci. Jeśli na tym etapie dzieci nie dostaną odpowiedniego wsparcia ze strony rodzicielskiej, możemy niestety później borykać się ze zerwaną więzią, z oddzieleniem się młodzieży i pójściem w kierunku radykalnej zmiany swojego życia i oddzielenia od środowiska rodzicielskiego, od swojej rodziny pochodzenia.